Tak zamiast na tym
Nie.
Ale my byłyśmy.
live'ie siedzieć, idźcie do szkoły, odrobić lekcje, wyczesać te...
Już po. Wy.
Macie iść, wyczesać swoje lalki, przepraszam, i dać sobie spokój słuchaniem takich artystów jak Malik Montana.
Ale my cię lubimy.
To jest naprawdę przesada.
My cię lubimy.
Dziewczyny, jesteście za młode na tego typu muzykę.
Aha. Słuchamy gorsze.
I to powiem wam wprost.
Nie, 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 nie.
Jakie to są gorsze na przykład? Ha?
Nie, nic, nic, nic. Ale pozdrów, pozdrów.
Dziewczyny, muzyka Malika nie jest dla was.
Ale pozdrowisz? O, dziękuję. Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam was.
Jo, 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 jo.
Idźcie lalki czesać, idźcie się uczyć, ale od Malika muzyki precz i z daleka w tym wieku jeszcze. Za 3 lata okej, ale nie teraz.
Przepraszamy.
No.
Młodsze twoje <laughs> słuchają piosenki.
<laughs>
Pozdrawiamy.
Pozdro.
Pozdrawiamy. Dobrze.
Uciekajcie stąd już.
To się robi.
Młody ksawcio. Baby, it's kind of crazy.
Elo.
Siema.
Co tam? Siema. Ja nie wiem, co powiedzieć. No, 13.
Ile masz lat? Też masz 13 lat? O kurde, mordo, do szkoły. I idź tam actionmanami albo G.I. Joe'sami się baw, a nie na live Malika siedzisz.
Ej, pozdrów Alana. Czemu?
Nie pozdrowię Alana, bo nie znam Alana.
Dasz obsa?
Bo nie znam go. Co mam?
Dasz ops?
Ja mam dużo opsów, to prawda, no.
A dasz mi?
Nie dam ci.
Kiedy kolejna nuta?
Kolejna nuta w przyszłym tygodniu.
Dobra. A koncert jakiś? Nie wiem. Będzie w Wyszkowie?
A gdzie?
No.
A skąd ty jesteś? Z Wyszkowa? To do Warszawy będziesz musiał przyjechać.
Jak ja w Warszawie jestem na co dzień, ale dawaj kiedyś do Wyszkowa.
Mordek, w Wyszkowie byłem parę lat temu i tam bardzo fajnie macie ogólnie. Tam jest fajny klimat.
No wiem, ale no ja bym wtedy, bo ja wtedy byłem w Warszawie, no i wtedy żałuję, że mnie nie było, bo ja miałem wybór, ale...
Tam można dobrze odpocząć. O kurde. Mordzia, życzę ci miłego dnia. Weź się za coś sensownego, przestań siedzieć przed tym telefonem i jakby, jeśli chodzi o moją muzykę, to słuchaj tylko tych kawałków, w których nie ma przekleństw.
Dobra. Dzięki, nara.
Pozdro, mordo. No, to się nazywa. Dobra, mordo, ja kończę live'a. Idę do roboty.
I życzę wam miłego dnia.